Dzisiaj Subaru to przede wszystkim bezpieczeństwo. Ta marka kilka lat temu postawiła na bezpieczeństwo tak mocno, że właśnie od tych kilku lat wszystkie jej nowe modele nie schodzą z czołowych miejsc w wynikach crash testów tak europejskich, jak i amerykańskich. A samochód, który stoi za mną, najnowszy Outback, w chwili debiutu pod koniec zeszłego roku stał się najbezpieczniejszym samochodem na świecie według właśnie wyników tych crash testów. Żeby nie być gołosłownym, przeczytam Wam teraz, bo nie sposób tego zapamiętać, o wszystkich tych systemach, które Subaru wymienia w przypadku nowego Outbacka. Zatem mamy dziewiąte z rzędu Subaru z 5 gwiazdkami w testach Euro NCAP. System EyeSight, który uzyskał 95% w kategorii wspomagania bezpieczeństwa. Outback osiągnął 84% w kategorii ochrony pieszych i rowerzystów, najwyższy we wszystkich samochodach. W kategorii ochrony dzieci Outback uzyskał 89%, najwyższy w klasie dużych samochodów rodzinnych. Systemy, które nowy Outback posiada. Jest wyposażony w najnowszej generacji wsparcie kierowcy EyeSight, system zapobiegania kolizjom z kamerami generującymi obraz stereoskopowy z niemal dwukrotnie powiększonym kątem widzenia. Nowe oprogramowanie do rozpoznawania obrazu jest dostępne z 11 funkcjami bezpieczeństwa, zaawansowanym aktywnym tempomatem z funkcją wypośrodkowania samochodu na pasie ruchu, asystent awaryjnego utrzymania pasa ruchu, rozpoznawanie znaków drogowych z inteligentnym ograniczaniem prędkości, ostrzeganie przed opuszczeniem pasa ruchu z wibracjami kierownicy, zapobieganie opuszczeniu pasa ruchu, rozpoznaje również pasy zieleni i krawędzie jezdni oraz przedkolizyjne hamowanie awaryjne z rozszerzonym wsparciem w zakresie zapobiegania kolizjom na skrzyżowaniach, Reverse Automatic Braking, awaryjne hamowanie przy cofaniu, Subaru Rear Vehicle Detection, wykrywanie pojazdów z tyłu, Rear Seat Reminder, przypominanie o tym, że coś zostało na tylnej klapie. Dobra, to jest akurat troszeczkę bzdura, ale kiedyś przyznawano punkty za lampkę, która przypominała o zapięciu pasów. No teraz jest coś takiego. Zestaw Multi-View Monitors, czyli kamera Front View Monitor, Rear View Monitor, Side View Monitor, pozwala to na pewne, bezpieczne manewrowanie pojazdem dzięki zwiększonemu polu widzenia. Driver Monitoring System, czyli technologię Subaru, która ostrzega, gdy wykryje u kierowcy oznaki rozproszenia uwagi i senności. No jeśli to wszystko Was nie przekonuje, to pozostaje latanie samolotem.